Dobra, no kolejna gierka na midzie, teraz Syndrom, no to przecież tak, tak ich zdemoluję. No tu przejechane sześć zero, jedenaście trzy, cztery dwa, szesnaście zero, cztery trzy, dziesięć pięć, dziesięć osiem. No, nie no, bez podjazdu są ci ludzie. Master, master, dwa diamenty, dwa mastery, no takie pięćdziesiąt pięćdziesiąt to. Te lobby, ale Edu się w dziewięćdziesiąt poszuje. To to smak wakacji w grudniu. <laughs> Witam wszystkich, którzy oglądają to na YouTube'ku, a nie na Twitchu. Wiecie, gdzie streamuję, link w opisie. No spoko. Spoko. Mogę nie farmić tych początkowych creepów, nie ma problemu. Dobra. Obij mnie, a nie dobijesz, bo masz za daleko kulkę, głupolu. <laughs> Trzy creepki do tyłu, ona cały czas pcha. I to odpowiada nawet. Dobra, co jest tam w lesie? Woliber? To mogę grać chyba tak do przodu. On z bota, no właśnie, dobra. Ty, co ja robię? Pijany będzie niespełna rozumu midlaner. Nie wiem, jakoś tak mnie... Jakoś mnie tak zawiesiło w mózgu. Nie wiem czemu, dobra. Odpalam ciacho. Kurwa, nie mogę sfarmić kanona. Ja pierdolę. No dobra, no. Taka jest cena pomagania tym nopkom. Mamy trochę mniej C S-ów. Miał, miał być smak wakacji w grudniu, ale jak na razie to nami robi. Smak wakacji, kurwa, w grudniu. Edu się w dziewięćdziesiąt poszuje. To to smak wakacji w grudniu. <laughs> O, ja też teraz. Wyjebka? Oj chuj. Dobra. <sighs> No. Odepchnęła mnie zerki. Spoko, ona nie ma flesza też. Trzeba, muszę pamiętać.
Czy może być tu Volibear? No kurwa, każdy tu może być, tak naprawdę Bard, nawet go nie widać. Dosłownie każdy tu może być, no. Bard z Volibearem w topie, niesamowite to jest. No, jest pod midem, nawet nie mogę tego przepchać sobie normalnie. Znaczy, spróbować mogę w sumie, ale... No mamy lipę, no. No Bard wygrywa im grę, no przecież widzicie to? I ktoś powie, że z supportem nie da się kierować. No gościu całkowicie wygrał mida tym Bardem. No ale mnie zonuje nieźle, ty. Uder? Nice, kurwa. No i... Jestem fanem tego itemu. Nie wiem, czy go się... W sensie na pewno go się tak szybko nie kupuje, no ale trudno. Ja go tak szybko kupuję, więc... Dobra. O. Dobra. No, trochę jestem, kurwa, dobry. Chłop znikł, no. Tam nie pomogę, no ale trudno, no. To musi sobie po poradzić sam. Nie no, tepuję tam. Nice. Ja mogę zbombić? Aż tak chyba nie, ale... Chociaż... Dobra, nabiliśmy sobie Dipsa na First Strike'u. Ona gra tak, jakby tu ktoś miał zaraz być. Trudno, straciliśmy kanona, ale... Nie mam jeszcze flasha, więc nie mogę jakichś dzikich rzeczy robić. Niech ten minionek przyjdzie tu. O, kolejny kanon stracony. Tragedia. Nie wiem, co gościu myślał. Uff, kur... Jak ktoś policzy w komentarzach, ile kanonków zmisowałem, to bardzo proszę. No to wydaje mi się chora ilość wyjdzie. No, nieźle dostałem bułę. No i kolejny kanon. Jeszcze chyba z, z jednego kanona zabrałem w tej grze, przysięgam. Dobra, no my możemy. Albo nie możemy.
Chyba jednak mogliśmy. <laughs> Nie, to jest kolejny kanonek. Dobra, test M G. Dobra, bez testu. Dobra, mamy na dużą pałkę. Tylko... No nie, dobra, zagrajmy tego Void Staffa. Moglibyśmy w sumie... Moglibyśmy w sumie zagrać e... do Rabadona pałeczkę zamiast Voida, ale... Voidzik chyba też spoko. Voidzik też, tak mi się wydaje, spoko. No, nie mamy największej farmy. Niezbyt. Ale tu ta gra była bardzo specyficzna. Liczy się ostateczny outcome, że pomimo tego, że był Bard, to zostali nieźle w sumie przetyrani. No nieźle ta Orianna bije. Trochę się gubimy. Troszkę zostali. Not gonna lie. Nice. No, trochę im się... No, nie powiem, co zrobiłem. Nice. Gierka wygrana. Ile punktów? czterdzieści punktów. Spoko. Emerald dwa. Jaja niezła. Jaja niezła. No. Dominacja. Emerald dwa graliśmy na... Na Masterów. Ten żółtek ile miał L P w Masterze? pięćdziesiąt cztery ma. To z dwadzieścia pewnie stracił, albo z piętnaście. Niezłe jaja.